Zbliżała się pora Paschy żydowskiej i Jezus udał się do Jerozolimy. W świątyni napotkał tych, którzy sprzedawali woły, baranki i gołębie oraz siedzących za stołami bankierów. Wówczas sporządziwszy sobie bicz ze sznurków, powypędzał wszystkich ze świątyni, także baranki i woły, porozrzucał monety bankierów, a stoły powywracał. Do tych zaś, którzy sprzedawali gołębie, rzekł: weźcie to stąd i nie róbcie z domu mego ojca targowiska. Uczniowie jego przypomnieli sobie, że napisano: gorliwość o dom twój pożera mnie. W odpowiedzi zaś na to Żydzi rzekli do niego: jakim znakiem wykażesz się wobec nas, skoro takie rzeczy czynisz? Jezus dał im taką odpowiedź: zbóżcie tę świątynię, a ja w trzech dniach wzniosę ją na nowo. Powiedzieli do niego Żydzi: czterdzieści sześć lat budowano tę świątynię, a ty ją wzniesiesz w przeciągu trzech dni? On zaś mówił o świątyni swego ciała. Gdy więc zmartwychwstał, przypomnieli sobie uczniowie jego, że to powiedział, i uwierzyli pismu i słowu, które wyrzekł Jezus. Oto słowo Pańskie. Usiądźcie na chwilę. Kochani, myślę, że nie będzie dla was wszystkich wielkim zaskoczeniem, kiedy powiem, że znam Bieszczady. Ale już pewnie większym zaskoczeniem będzie dla was, kiedy powiem, że znam Himalaje. O. I rzeczywiście znam i Bieszczady, i znam Himalaje. Tylko moje znanie tych dwóch pagórków nosi w sobie pewną różnicę. W Himalajach nigdy nie byłem. Oglądałem filmy, gdzieś widziałem, śledziłem, jak zdobywają Mount Everest, K dwa, inne szczyty. Tak. E, gdzieś tam w internecie jakieś obrazki. Natomiast Bieszczady znam w taki sposób, że wiem, jak się zdobywa tarnicę zimą, bo zdobywałem. Nie było łatwo. Wiem, jak się wchodzi na Bukowe Berdo. Wiem, ile kosztuje wysiłku, żeby przejść Połonicę Caryńską i Wetlińską. Kiedy byłem z klerykami i jeden zemdlony wołał szeptem: ojcze, niech ojciec zawoła helikopter. Ja mówię: człowieku, gdzie ja ci w Bieszczadach znajdę helikopter?
Wiecie, co się dzieje na granicy polsko-białoruskiej. Wiecie, co się dzieje w pandemii, z pandemią, z tym wszystkim, czym jesteśmy szpikowani przez media. I przynosimy kawałek swojego życia. Jest ważne zapytać się, czy znam Boga tak, jak się zna Himalaje, czyli ze słyszenia, z opowiadań, z jakichś relacji. Czy znam Go osobiście, bo może się okazać, już się okazuje, że nie da się, jeśli się nie zna Go w taki sposób bezpośredni. Zobaczcie, dzisiaj przychodzi słowo. Znamy Jezusa, który bierze bicz i robi porządek w świątyni, a często to robi z naszym życiem, ze świątynią naszego serca. I my często jesteśmy najpierw zdumieni, a później zgorszeni. Jak, Panie Boże, możesz? Jest ważne to doświadczenie, dlatego zobaczcie, dobrze jest słuchać słowa. Ono jest zawsze pełne miłości. Ono zawsze jest pełne światła i ono zawsze przychodzi na bardzo konkretny moment naszego życia, to, z czym przychodzimy. Popatrzcie, otwiera się to słowo. Jezus idzie ze swoimi uczniami na święto Paschy. Takie zwykłe zdanie. On idzie, by świętować, by wielbić Boga za co? Że nie tylko będzie wspominał, jak Bóg łamał kajdany niewoli egipskiej, ale będzie to uobecniał w tej Passze razem z, z innymi Żydami, ale będzie się działo coś więcej. Każda Pascha była nadzieją, że przyjdzie w niej Mesjasz ostatecznie i połamie największe pęta, jakie y, wiążą człowieka, grzechu, śmierci, szatana. I zobaczcie, on idzie na świętowanie Paschy i wcześniej, bo słyszymy to w Ewangelii Janowej, jest w Kanie Galilejskiej i tam jest w swoim domu, a tym domem jest miłość i radość, jest świętowanie, dlatego wodę przemienia w wino. I oto wchodzi do świątyni, która jest jego domem. I widzi, że to jest targowisko.
Że to jest targowisko, więc bierze bicz ze sznurów i wypędza. Najpierw bankierów. Warto wiedzieć, kim oni byli. Otóż pielgrzymi, którzy przychodzili na święto Paschy, przychodzili na ten czas około przychodziło stu tysięcy Żydów i przynosili pieniądze, ale wszystkie były nieczyste. Czyste pieniądze mieli tylko kapłani świątyni. I żeby cokolwiek kupić, trzeba było te pieniądze wymienić. A wiecie, jak się wymienia pieniądze, no to jest zysk. Jezus wiedział o tym, że to, co powinno być splendorem dla Boga, religia, wiara pełna Boga w Trójcy Świętej Jedynego, oni wykorzystują na to, by robić interesy. Wypędza tych wszystkich bankierów, przekupniów handlujących. Ciekawa rzecz, do tych, którzy handlują gołębiami, mówią: idźcie stąd, nie róbcie z mojego, z domu mojego ojca targowiska, bo gołębiami handlowali najbiedniejsi z biednych. Ostatnia bieda, jeśli sprzedał gołąbka, to była szansa, że przeżyje dzień. Jeśli nie sprzedał, wiedział, że czeka go śmierć. Jezus też to wiedział i ich nie wyrzuca, ale jest jeden moment szczególnie poruszający. Zobaczcie, kiedy Jezus mówi: zbóżcie tę świątynię, a ja w przeciągu trzech dni na nowo ją odbuduję. Oni mówią, czterdzieści sześć lat budowano, ty pięćdziesięciu lat nie masz, Abrahama widziałeś, czterdzieści sześć lat budowano, jak ty możesz takie rzeczy mówić? A on mówił o świątyni swojego ciała. Jest wcześniej pewien moment bardzo ciekawy. Otóż zobaczcie, Jezus nie tylko wypędził bankierów i wszystkich handlujących, ale wypędził też wszystkie zwierzęta. To jest ciekawy moment. Wypędził wszystkie baranki, a składano wtedy, jak wyczytałem, około osiemnastu tysięcy zwierząt na Paschę. Co tam się mogło dziać, to sobie możemy wyobrazić. Wypędził dlaczego? Bo w tym znaku chciał powiedzieć, że On przychodzi jako baranek. On. Żadne zwierzę i żadna krew żadnego zwierzęcia. Przychodzi On jako baranek, by zgładzić grzechy świata. I dlatego wypędziwszy, mówi: zbóżcie tę świątynię, a ja w trzy dni ją odbuduję. Oto mówi ten, który za chwilę stanie się barankiem. Jak słyszymy w Ewangelii, kiedy zmartwychwstał, uczniowie uwierzyli Pismu i Słowu, które wyrzekł Jezus. Potrzebny był Duch Święty, który Nie otworzył im oczy na rzeczy nowe, ale odkrył to, co Jezus uczynił, kiedy był z uczniami za swojego ziemskiego życia. I to jest niezwykłe słowo, niezwykłe słowo, że przychodzi ten, który w tej mszy świętej będzie barankiem. Już jest. Jaki moment jest ważny? Nie będę przedłużał, bo są największe skarby na świecie. Jak lekko przedłużę, może się to dla mnie źle skończyć. Te skarby są w pierwszej ławce, największe na świecie. Nie wiedzą nawet, że to o nich w tej chwili to czarne, długie coś opowiada. Otóż w niedzielę była piękna Ewangelia o dwóch wdowach. Słowo mówiło, że za mało jest dawać dużo. Chodzi o to, żeby dawać wszystko z tego, co się ma. I my wiemy dobrze, jak trudno jest w relacjach, przede wszystkim w relacjach, bo z pieniędzmi to jesteśmy jeszcze w stanie może, ale w relacjach dawać wszystko. Ale co to słowo pokazywało? Dlaczego te wdowy były w stanie dać wszystko? Jedna wodę i chleb, druga pieniądze, grosze. Otóż dlatego, że miały doświadczenie, że Bóg dał im wszystko. Niezwykła rzecz, były wdowami. I to słowo, siostry i bracia, chce się wypełnić. Ja chcę stroić wasze serca, bo my mamy nastawienie do Słowa Bożego takie katechetyczne, że jest Słowo, aha, to ja je biorę i mam nim żyć. Nie. Najpierw mam zobaczyć tego, który je wypełnił z miłości do mnie. Mam nie w jakiejś euforii, ale zwyczajnie, kiedy słucham Słowa, kiedy za chwilę z tego ołtarza przyjdzie żywy Bóg, powiedzieć: wierzę, Panie. Zwykłe warunki, dolny kościół, znam otoczenie, ale wierzę, że dałeś mi wszystko. I kiedy czynię to raz, może wystarczy raz, kiedy czynię to raz, drugi, kolejny, to wtedy się okazuje, że dawać wszystko, cóż to jest? Żaden problem, bo już nie daję, ale rozdaję to, co otrzymałem, to, co otrzymałam. Kończy się dzisiejsza Ewangelia tym pięknym zdaniem. Gdy więc zmartwychwstał, przypomnieli sobie uczniowie Jego, że o tym powiedział, i uwierzyli Pismu i Słowu, które wyrzekł Jezus. Właśnie się dokonuje Jego Pascha, męka śmierci, zmartwychwstanie. Oby w mocy Ducha Świętego wypełniło się to słowo. Uczniowie tu obecni w Dolnym Kościele przypomnieli sobie o tym, co powiedział, czego dokonuje i uwierzyli słowu i Pismu, które wyrzekł Jezus.